Siemanko, Egon z tej strony. Jest Stefan. <laughs> Stefanek. O, ogon podniesiony to znaczy, że dobrze, tak?
O, ale będzie petarda, kurwa, będzie petardinio.
<laughs> Jest.
<laughs>
<laughs> Dobra, dajemy jedzonko Stefanowi. Chodź, Stefano. Chodź. O, jaki. Już się nie może doczekać.
Goniasty będzie Stefana karmił. Zobaczymy, czy on dobrze zrobi, żeby... O, ale ogon w górę jest, będzie petarda.
O. O, będzie petarda.
<laughs> Będzie.
<laughs> Zobaczcie. Był już Stefan, był Adi, a teraz wiecie, kto będzie? Wiecie kto, wiecie po kogo tutaj przyjechaliśmy?
No, kurde.
Jest Krzysiu!
Hej, siema.
Pozdrawiam cię serdecznie, witam, miło cię poznać.
Cześć. Kurwa, co wy macie za niebieskie kciuki jakieś, kurwa.
<laughs> My mamy,
<laughs> Jagodowe, kurwa, co ty myślisz?
jak to Adi mówi, to są zabytkowe rejestracje. Tak?
No tak, nie?
<laughs> Dobra, widzimy się za chwilę w lesie.
Dobra, gdzie macie ten? Hej. Baterię naładowałem, to na jutro też będzie.
Dobra, dojechaliśmy do lasu. Ja tutaj jestem, o, Krzysiu już tutaj się rozpoczyna, już przygotowuje sprzęt. Ja mam przyszykowany. Adi, prawdziwy dzik, już ryje. <laughs>
Sobie też coś nagram takiego. Może coś tam będzie.
Tak, jesteśmy w pięknym lasku. Także kurczę, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że jakieś fanty nam tutaj wyjdą. Pełni nadziei, zadowoleni, uśmiechnięci jak zwykle, także będzie git. Dobra, widzimy się przy pierwszych dołkach, hej. I jest pierwszy dołek, kurde, jest sucho, nie ma nic. Obrączka! Jest, kurde, zobacz. <laughs> Jest obrączka. <laughs> Zobaczcie, jakie mam ręce, dzisiaj byłem na jagodach od rana. <laughs> Także nie mogę tego domyć teraz, ale kurde, ale jaja. Kompletnie nic nie ma. <laughs> Biło tak 50-51. Jak patrzę, kurde, krogoś już taki podniecony, mówię, złotko jakieś będzie. <laughs> A to niestety, nie wiem, jakaś miedziuszka czy co to. No ale jest, kurde, obrączka, nie? Także dobra. Środkowy palec. <laughs> I lecimy dalej. <laughs> No, ja widzieliście, ja mam obrączkę. Tutaj o Krzysiu sobie chodzi, tam Adi. Na razie fantów nie ma. I Adi o takiego gwoździa znalazł. <laughs> Także co, przygwoździmy się chyba? <laughs> Chyba że zacznie sypać zaraz. <laughs> Dobra, widzimy się za chwileczkę. <laughs> I zobaczcie, tutaj na oko pod drzewkiem <laughs> złotóweczka z PRL-u. Który rocznik? 8-7, także 3 lata młodsza ode mnie. Ale tu dalej dzwoni. Tu wszędzie dzwoni, kurde. <laughs> Patrzcie, <laughs> ale czad, depozyt PRL-u, patrzcie ile to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem moniaków i nadal dzwoni. Kurde, spróbuję <laughs> jeszcze jedną wyciągnąć, ale jaja, kurde, ale czad.
Tu gdzieś dzwoni. O i ten plastikowy nabój, nie? <laughs> Ale jaja. Gdzie to kurde? O, jest. <laughs> Ale jaja. O kurde. 2 złote, 2 złote. <laughs> Ale jaja. Pod starym drzewem, zobaczcie. A Krzysiu, kurde, przed chwilą mi mówił: ja zawsze chodzę i szukam koło starych drzew, bo tam często coś leży. I zobaczcie, kurde, podszedłem pod stare drzewo, jakieś ścięte, ale jaja. Jest. <laughs> Kolejny moniak. I co to mamy? 50 groszy. <laughs> Ale jaja, kurde, no. Zobaczcie. <laughs> Jak ja uwielbiam takie, kurde, rzeczy. Normalnie imprezka na maksa. Jeszcze tu gdzieś, kurde, są, patrzcie. Ale jaja. O, akurat. Jest, tu wyskoczył, zobaczcie. <laughs> Kolejne 50 groszy, kurde, ale jaja. Dobra, nie będę was tak zanudzał. <laughs> Kopię dalej, włączę się za chwileczkę. <laughs> Kochani, patrzcie to, kurde, jaką dziurę tutaj wyryłem. <laughs> Jestem tak zmęczony. Tu wszędzie między korzeniami, kurde, masakra, nie? Dokładnie, no kurde, już mi tutaj wypadają. O, jeszcze jedna. Czyli mamy <laughs> 33 monety. 33 monety w jednym domku. I zobaczcie to, ten garnuszek. Szkoda, że nie ma reszty, kurczę. Jest tylko taki kawałek. Może te korzenie kiedyś popsuły to, czy to. I patrzcie to. <laughs> Jest świneczka. <laughs> Czy jest skarbonka? 33 monety w środku. Obok plastikowy nabój. <laughs> Ale jaja. Kurde. Czyli tak jak <laughs> Adi z Krzysiem się ze mnie śmieją, zdjąłem z nich klątwę, jak już wcześniej wam mówiłem, zdjąłem z nich klątwę. Prawdopodobnie zostałem właśnie królem PRL-u. <laughs> Ale jaja, kurde, ale czad. Mega wykopki, kurde. Dobra, widzimy się za chwileczkę, hej. Adi tam krzyczy z daleka, że ma międzywojnie. A Krzysiu, co tutaj masz?
Pięknie. To by była piękna, zobacz.
O kurde, ale czad.
Ale to już jest dawno temu złamane.
No, kurde, no szkoda, że nie cała, no.
Widać.
Ale piękna. Gratulacje.
To by było coś.
Wracamy do gry, lecimy dalej, nie?
No, pięknie. Mój pierwszy taki sensowny sygnał dzisiaj.
Nie, tutaj jest posłucha, kurczę. Ja co, jeden depozyt? <laughs>
<laughs> Ale jest, nie? <laughs> No, hej.
Dobra, widzimy się za chwileczkę, hej.
Etka.
I zobaczcie, jest Adi, Adi. <laughs> Adi znowu kosi.
Tak.
O, jest jakaś monetka.
Obstawiam, co?
Co obstawiasz?
Współczesna czy współczesna?
Ja nie wiem, czy to nie jakieś sreberko.
Nie.
Nie? Nie.
Nie, Feni.
Fenol. Nie.
Kurde, ciężko zobaczyć. Co to jest?
Dajcie takiemu, co ma dobry wzrok.
Kurde.
Oj, nie mam pojęcia.
Pokaż. Oj, o, już środek podręczny.
Adi kosi, kurczę, już kolejna monetka.
Moja kosiareczka kochana.
<laughs>
Ale na takie maleństwo ja wiedziałem.
Ale ja też mam sygnał.
<laughs>
Oj, Krzysiu też ma, Krzysiu też ucieszony, no.
Sygnał opuściłeś. Taki mały sygnał.
No to opuściłem.
Dobra.
Miałem jedynkę między wojny.
Adi ma jedyneczkę między wojnie. A Krzysiu co tutaj ma?
Kurka, co to?
Na żywo, idziemy zobaczyć.
Jest jedyneczka.
Zaraz.
A Krzysiu mówi, że opuściłem. Zobaczycie u niego na filmie, co ja opuściłem.
Haha, <laughs> zobacz.
<laughs>
Zobacz.
Opuściłem.
Jest drugi.
Ty, ale to jest jakiś kawałek szprychy czy?
A ja jedynkę.
Zobaczcie, Adi tam schowany w krzakach. W tych moro go tam w ogóle nie widać, nie? <laughs>
Ale pięknie.
Ale słyszę tylko z daleka petardinio, petardinio. Także lecimy.
Petardinho, Adinho. Kurde.
<laughs> Adinio, petardinio.
Adinho, Petardinho.
O kurde, jaka piękna.
No, śliczna, nie?
Który rok?
No właśnie nie wiem. A, poczekaj. 23.
Ale piękna, no.
No.
<laughs> Adinio, petardinio.
<laughs>
<laughs> Teraz się tu śmiejemy. Krzysiu mówi, że jego tam monetki nie interesują. Krzysiu sobie zbiera. Co tam zbierasz, Krzysiu?
Podkowy, druty aluminiowe i takie różne rzeczy.
Tubki!
<laughs>
Kurde, jeszcze nikt tubki nie ma.
Tak, ja już mam całą kolekcję.
Wszystkie lata. Dobra, lecimy dalej.
A 20.
No.
Ciekawe, co to będzie.
No, zobaczmy. Krzysiu mówi ładny sygnał, równa 20. I zobacz.
Co to będzie?
No to robi. Na live. Krzysiu ma strzał.
Nie, to nie wiadomo, co to będzie. No, strzał.
To jest?
No ja. No
<laughs> No to Krzysiu.
to ja lubię najlepiej, nie?
No ja, no co by Krzysiu mógł
<laughs>
No.
mieć? No kurde, piona.
<laughs>
Jesteś mistrz. Mistrz, mistrz, pan Tubka jest mistrz.
Kurde. Dobra, ja tego już nie będę nagrywał, ale...
Kurde, ale rewela, kurde.
<laughs>
To jest, a przed chwilą mówiliśmy, nie?
Wbijajcie do Krzysia na kanał, nie?
No.
Gdzie jest Tubka, kurde.
Dobra, idę zobaczyć do Krzysia, bo tam krzyczy: to będzie fant, to będzie fant. Oby, oby w końcu. Czy wrócił do gry? Zobaczymy.
<laughs>
Wiesz, teraz ja tego wariatora nie mam, to... Czekaj.
Trzymaj.
O.
Tylko zobacz, sprawdź sobie, czy działa. Bo on ma takie zawiechy. O, coś małego. Jest szansa na monetkę.
O, jest coś.
Jest coś.
Jest to.
O, jakieś badziewie są. Dużo śmieci, co?
No jakiś taki widzisz, nie? Ja myślałem, że go zgubił, nie?
<laughs> To nie moje.
Dlatego się pytam.
<laughs> Jest Krzysiu pierwsza monetka, ale super.
No. No.
58.
Ale to w sumie zawsze się mówi, że to są 2 złote z jagodami, a to są 2 złote z jabłkami.
Tak?
No.
Aha.
Niby tak, no.
No i super.
Tak się dowiedziałem ostatnio. Hej.
<laughs> Jest.
Nie ma czarnych kciuków.
Wrócił do gry.
No. Tak.
<laughs> Taki o, tu.
<laughs>
A nie, mi szczerniał teraz, był fioletowy. <laughs>
Później ja sobie...
Krzysiu miał tam jakąś monetkę. Adi przed chwilą klamerkę, bo zmieniliśmy miejsce, zobaczcie. Bo tam już więcej nic tam nie wychodziło. I ja mam tutaj, o, jakaś monetka jest.
2 grosze będzie.
Nie wiem, jest jakiś orzeł.
A nie, to jest 10 groszy.
Jeden.
Jest!
Co?
Jest! 10 groszy! <laughs>
<laughs> A ja mam jeden.
I to jakie stare, kurde, 2015 rok. Kurde, zobacz.
O, ty masz 2015? No to ja mam 101 lat młodszą. 1914. <laughs> Jeden fenol.
No zobacz, pięknie.
No ale jaja. Ale w takim, nie wiem, czy to dobry stan, tył jest ładny. A zobaczcie, jak to jest sucho, kurczę, taka sucha gleba.
Gdzieś tutaj.
No, Krzychu szaleje, kurde, depozycik. Już miał 3 monetki i teraz czwartą szuka.
Kurde, tak głęboko chyba nie, co? O!
O, jest coś.
O, rządzę, człowieku! 2 grosze!
<laughs> 2 grosze. Uhu!
Tak, normalnie.
<laughs> Jest, zobaczcie, kurde, jaka petarda. 1 grosz. To jest ten, podejrzewam, nie wiem, tak się nie znam na tych polskich monetkach, ale to jest chyba ten międzwojnie, tak? Kurde, ale czas, z którego roku? Tak, to jest międzwojnie. Nie wiem, po sinie. Na szybko zobaczymy, przemyjemy.
Zobaczcie. Jaki piękny, jeden grosz. Ale ładny. Tu troszkę zżarty od tyłu. 1926. Tak kiepsko widać, ale ładna monetka. Także super, jest jeden grosik i lecimy dalej. <laughs> Teraz jakaś taka kratka. Cholera wie, co to jest. Ale dostał z łopaty jeszcze, nie wiem, jakieś badziewie. Amelinium. Tego nie pomalujecie, pamiętajcie. <laughs> I tutaj o, kolejna krągłość. Zobaczcie. Jak to mówi mój kolega Piotrek. <laughs> Czerwone mrówki przynoszą szczęście. <laughs> Piotruś, pozdrawiam cię serdecznie. Kurczę, no, to jest... Co to jest? 1923 i to jest jeden grosik. Kolejne międzywojnie. Trochę kiepski stan. Jakaś taka zgięta. <laughs> Ale super, co? Ale jaja. Lecimy dalej. O, i teraz takie sitko. Ale kończymy już pomału wykopki. Także zbliżamy się. Może to był ostatni sygnał. Także co, zaraz widzimy się na podsumowanku. Stały sygnał 65. W Holandii byłoby to 2 euro. A tutaj? No kurde. Cholera wie. Czy jakieś kurcze zapinka kiedyś, czy co to było? No i tyle. <laughs> No i Krzysiu, zobaczcie.
No. Idziemy, kurde, na poszukiwanie pinpointera.
Jakieś od... Tak, <laughs> idziemy ratować pinpointer.
Idziemy. Kurde, oby się znalazł tylko.
Dokładnie. A tymczasem tutaj znalazł o, taki kremik jakiś czy coś. Ale bardzo fajne.
No, chciało być coś fajnego, nie?
No, bardzo fajne. No i graty i mam nadzieję, że się znajdzie. Adi też troszkę nakosił, także...
Idziemy ratować.
No.
O, jest, udało się. Chodzimy po tym lesie, szukamy.
Szczęście.
<laughs> Gdzie był? Gdzie był?
Ja tu szłem, wiesz, ja szłem tu przy tych zgniecionych puszkach, tędy, tam przechodziłem i przy tym grubym drzewie, nie?
No.
A tu leżał, nie?
Ale super. No i gratulacje, znalazł się.
Na tym.
To jest fan dnia.
Ale już będzie na tym, już będzie, kurde, na smyczy, nie? Już powiedziałem, koniec.
<laughs> Dokładnie. O, już zaraz będziemy kończyć. Pinpointer na szczęście się znalazł.
Znalazł się.
Tak. I zapraszam serdecznie do Krzysia na kanał Wejherowskie Wykopki. Link będziecie mieli w opisie, nie?
No a ja
Także zapraszam serdecznie.
pozdrawiamy. I takie wiesz, wspólne.
No i co, kończymy te wykopki, bo zaczęło padać. Jak widzieliście, no nie mieli szans chłopacy dzisiaj przy tym depozycie moim, nie?
Hej. No nie.
Nie no, wykosił, kurde, wykosił.
<laughs> Ale tak jak mówię, klątwa zdjęta, królem PRL-u zostałem dzisiaj ja.
Tak, tak.
<laughs> My nie
<laughs>
Nie, nie.
mamy, my nie mamy.
Pozbyliśmy się tego. <laughs>
<laughs>
Zabiorę to ze sobą do Holandii, żeby już tu nie mieli problemu.
Jo.
<laughs>
Żeby tam jeszcze kopać. <laughs>
Także jak się podobało, to suby, lajki, dużo komentujcie. Ja się cieszę bardzo, poznałem w końcu Krzysia, kurczę.
No.
Czyli dzięki Adiemu tu poznaję wszystkich, także jest super,
No tak,
No.
miła atmosfera jak zwykle i widzimy się przy
dobrze, nie?
A za parę godzin
kolejnych.
Nie
poznamy się wszyscy jeszcze w większym, większym megagronie.
właśnie, słuchajcie, widzimy się w pierwszym kaszubskim zjeździe detektorystów.
<laughs>
<laughs> Także tam będzie dopiero mega petarda, nie?
<laughs> Tak będzie. No, we Władysławowie, we Władku.
Zapraszamy wszystkich.
No.
<laughs> Dobra, na razie, trzymajcie się.
Hejo, trzymajcie się.
Heja!